Ile ty się myjesz?
Tak.
Ej, dobra, live jest, live jest, live jest.
O!
Jest live.
Ja... Okej.
A co ty kurwa?
Wbijaj y, kanał. Mm.
Nie wiem, jeszcze rozpsikasz wodą, jeszcze gita.
Nie. Ja muszę trzy razy umyć włosy. Trzy razy nałożyć płyn na nie.
No, nie gorzej. Muszę jakieś kartony postawić. Chyba że są taty. Muszę sprawdzić, bo jak tego nie będę, nie zdobędę, jestem w dupie. Muszę to powiedzieć.
Ale kutas.
Ej, zgadzam się Nikodem, ale kutas. Ja...
Hmm.
Ja puściłem jakieś bęgerki ze Spotify'a, o.
Na czat.
Nie. Piszę, jest live?
Czekaj.
Tak, jest live, ale ja mam lagi. Chuj lagi mam. Ej, dobra, ja mam w lagi.
Ale ja
Ja, ja idę ze dwóch.
To wyłączaj live. Gdzie?
Włączę live.
No bo ma lagi.
A, dobra. Myślałem, że do tego, że... Ja ten o kurwa.
Co?
Battle Bus!
Co?
Hello, bitch, sit down. Hello, bitch, sit down.
No tak. Jestem. Gdzie ty jesteś, Broski?
Ja uciekam przed typem.
A czemu? Był?
Bo się tepnął.
A ja żyję, czy nie? Ja mam lagi, weź mnie nie hitaj, śmieciu.
Nie, nikogo nie tepnąłem.
O nie, dobra, ej.
Uuu.
Nie hitaj mnie w ogóle, bo cię rozjebę.
Czy ktoś? To jest losuj zestaw.
Ej, nie tepaj, nie, no, nie hitaj mnie, bo ja mam takie kurwa lagi.
Jaki debil! No i chłopie, masz dripstone'y.
Dawaj.
O ja pierdolę. Dawaj.
Ty, bo ja jebnę.
No się tu się odpierdolę.
Ty dostajesz?
Nie zabijesz, to cię ja zabiję. No i chuj ci w dupę, śmieci zajeb.